Witam panowie i panie, z tej strony Imir, dawno mnie nie było na kanale, nie mam wytłumaczenia, przepraszam was bardzo. Musiałem po prostu odpocząć od formatu Counter-Strike dwa News, także wracamy z powrotem. Yy, odcinków raczej nie będzie codziennie, chyba że będzie się dużo działo. Niestety ostatnio w Counter-Strike dwa, przynajmniej w tej części, która mnie interesuje, niestety zbyt dużo się nie działo, nawet jak na to, że mnie nie było dwa tygodnie, ale i tak jest o czym nagrywać, więc na pewno ten odcinek wrzucę i prawdopodobnie pojawi się następny po prostu w poniedziałek. Dzisiaj sponsorem odcinka jestem ja, więc zapraszam na mojego Discorda. Linka oczywiście będziecie mieli w opisie, także wbijajcie, bo tutaj są powiadomienia o update'ach do Counter-Strike'a dwa, o blog activity, o odcinkach, o live'ach, o wszystkim. No i oczywiście można ze mną popisać i z innymi osobami, także zachęcam. Linka, tak jak mówiłem, macie w opisie. Pierwszą rzeczą, o której sobie dzisiaj porozmawiamy, jest to, że po prostu pojawiła się nowa zgoda, nowe potwierdzenie do workshopa Counter-Strike'a dwa. I teraz tak, jest to według mnie dosyć kontrowersyjna, szczerze powiedziawszy, zmiana. Przetłumaczymy sobie to, żeby było nam po prostu prościej. Akceptując nowe warunki, zgadzasz się, że Valve doda twój przedmiot do armory, chodzi o armory pasa oczywiście. W zamian otrzymasz płatność za każdy dzień, w którym twój przedmiot jest dostępny w Armory Passie. Ta płatność za każdy dzień zastępuje wszelkie udziały w przychodach lub inne wynagrodzenia opisane w warunkach uzupełniających warsztatu. Wcześniej współpracownicy warsztatu, chodzi oczywiście o tych twórców skinów, otrzymywali procent od sprzedaży, a nie stałą opłatę, podobnie jak płatności za mapy społecznościowe. No i kurczę, no według mnie jest to dosyć kontrowersyjna zmiana. Pytanie, jakie są to pieniądze oczywiście, bo chyba jeszcze, no nie, no na pewno jeszcze żaden skin nie jest tak, w taki sposób do Armory Passa wzięty. I zastanawia mnie, jakie to będą pieniądze, no bo jednak yy, wydaje mi się, że więcej da się zarobić po prostu tym, że skiny dają ci prowizję, bo właśnie, no tak jak było tutaj napisane oczywiście, no to skiny dawały ci po prostu prowizję z każdej sprzedaży i to było mega, mega spoko, no bo tak naprawdę jak wasz skin trafiał do gry, no to tak w sumie to permanentnie zarabiał na siebie, ze względu na to, że po prostu ciągle ktoś otwiera jakąś skrzyneczkę, ciągle coś tam się pojawiało, no i tantiemy powiedzmy leciały po prostu do twórcy tego skina i to było według mnie mega spoko. Teraz właśnie mówię, pytanie ile to będzie. Wydaje mi się, że Valve tutaj po prostu chce zagrać taką kartą, żeby po prostu zarobić więcej dla siebie. To szczerze powiedziawszy mega mi się nie podoba, no chyba że tak jak mówię, może będzie super stawka. Miejmy nadzieję, że tak będzie. No nas to raczej jako graczy zbytnio nie tyka i tak będzie bardzo dużo twórców skinów, to jest pierwsza sprawa, ładnych skinów, szczególnie, że teraz macie dostęp do A I i oczywiście rzadko kto wykorzystuje A I w stu procentach, żeby zrobić skina, ale na sto procent większość twórców stopniowo coraz bardziej będzie się przestawiało na to, żeby po prostu korzystać z tego A I, bo jest to mega, mega wygodne. No i tak, kurczę, to niestety, niestety zależy dla kogo wygląda rynek i cały świat idzie do przodu, więc musimy się do tego przyzwyczaić. Oprócz tego jeszcze tutaj jest wspominka o tym, że czarmy też będą uwzględniane, więc to też jest według mnie mega spoko. Będą nowe czarmy, no bo no ja osobiście uważam, że aktualne czarmy, no to okej, rozumiem, że komuś mogą się podobać, ale na pewno nie trafiają w moje gusta, szczególnie tych broni. Uważam, że są strasznie takie karykaturalne i mi się średnio podobają. No te bananki powiedzmy, no to jeszcze jako tako mi się podobają, ale no wydaje mi się, że powinno być troszeczkę więcej takich wariantów y, nie kolorystycznych, nie wyglądowych, tylko właśnie jakby takich kształtów, nie? Że, bo to wszystko jest jakby w tych samych kształtach i to mi chyba najbardziej przeszkadza w tych banankach, w tych ludkach. A tutaj kurczę, no to te karykaturalne wyglądy, no może ten kałach fajnie wygląda jeszcze, ale bardziej na złotym według mnie, albo na jakimś czerwonym niż na fioletowym, czy też różowym, nie wiem, mam żółty tryb odpalony na monitorze. No ten U S P to mi się totalnie nie podoba. No jakby kurczę, no jest to średnie i mam nadzieję, że po prostu teraz jeżeli jakieś nowe rzeczy do Armory Passa się pojawią, to mam nadzieję, że po prostu będą piękne, w sensie no w stosunku przynajmniej do tego, co będzie. Jeżeli będzie nawet, nie wiem, taki poziom normalny powiedzmy tych skinów, no to i tak wydaje mi się, że każdy będzie zadowolony. Bo tutaj raczej jest dużo kontrowersji, jeżeli chodzi o te czarmy. Jakby jest taka skrajność, że raczej ludziom się albo podobają, albo się nie podobają. Raczej jeżeli ktoś oczywiście patrzy na skiny, no to rzadko kiedy powie, że w sumie mu obojętnie, że mógłby je mieć, ale nie musi, nie? Raczej albo ktoś, komuś się podobają, albo mu się nie podobają. Po ostatniej aktualizacji, która wprowadziła większy limit do workshopa Counter-Strike'a dwa, dużo osób zaczęło teoretyzować, że jest to właśnie ze względu na to, że niedługo pojawi się w grze cache. Ogólnie jeżeli chodzi o cache'a, to z tego co się orientuję, można te informacje oczywiście wyciągnąć z Discorda F M Pone, czyli twórcy cache'a. Jest on już na wykończeniu. Wczesny, szacunkowy czas, kiedy miał wyjść ten cache, to najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na początku. No mamy już dwudziesty luty, musiałem aż sprawdzić, mamy dwudziesty luty aktualnie, kiedy nagrywam ten odcinek, więc no już jesteśmy troszeczkę powyżej tego etapu. Teraz z tego, co się orientujemy, no to jest faza testowa tej mapy. No i być może po prostu właśnie ten update trafił właśnie głównie dla cache'a, ale nie tylko, no bo ogólnie problem z tymi nowymi mapami do Counter-Strike'a dwa, chociaż zależy dla kogo to problem, jak ktoś mieszka w większym mieście i ma dostęp do powiedzmy lepszego internetu albo ma infrastrukturę sieciową po prostu odnowioną, bo też wiem, że tam na tych wsiach czasem odnawiałem i tam jest bardzo, bardzo dobry internet, no to mu to powiewa, no ale wyobraźcie sobie teraz, że ktoś siedzi na radiówce, która co chwilę gubi zasięg i musi pobierać mapy trzy giga. No jest to dosyć słabe w stosunku do tego, co było w Counter-Strike'u dwa, jak mapa ważyła dwa giga, to to naprawdę była potężna mapa, a teraz tak naprawdę standardem jest, że te mapy ważą po dwa giga, no i teraz ten standard się zwiększy do tych trzech giga. Podejrzewam, że już się zaczął zwiększać, no bo jednak ten update był jakiś czas temu, więc stopniowo na przykład jak komuś brakowało tego miejsca po prostu na mapę, żeby była ładniejsza, żeby jakieś tekstury lepsze były i tak dalej, no to teraz może wyda jakiegoś update'a po prostu do tej mapy, żeby ważyła trzy giga, żeby mogła po prostu lepiej wyglądać. No wziąłem sobie tak po prostu randomowo w ciągu ostatnich sześciu miesięcy popularne mapy, mamy jakąś mapę Flick na przykład, to jest dosłownie pierwsza mapa i ona już waży dwa giga, oczywiście żeby nie było, jest bardzo ładna, widać, że te tekstury są wysokiej jakości i tak dalej.
Ale kurczę, no ona już waży dwa giga i tak naprawdę jeżeli ktoś będzie chciał zrobić coś jeszcze lepszego, no to ta mapa na spokojnie będzie ważyła po prostu te trzy giga i to tak naprawdę na spokojnie. Jeszcze do tego, jeżeli by kiedyś wyszły na przykład mapy Danger Zone'owe, no to one potencjalnie też mogą więcej ważyć. Oczywiście wydaje mi się, że w tych dwóch giga dalej dałoby się zmieścić na spokojnie praktycznie każdą mapę, włącznie z Danger Zone'ową, ale fajnie, że to idzie do przodu, no bo kurczę, no tak naprawdę większość raczej osób ma szybki dysk, żeby to szybko pobrać, ma też coraz lepszy sprzęt. Jak wiecie, nie tylko dysk i nie tylko internet wpływa na to, jak szybko się rzeczy pobierają, no jeszcze procesor wpływa między innymi na to, żeby to się wszystko zdekompilowało, jeżeli jest na przykład spakowane. No i wiadomo, no internet, tak jak powiedziałem przed chwilą, też jednak jest dosyć przydatny, żeby szybko pobrać e, te rzeczy, także w ogóle ta mapa wygląda kurczę fajnie mega, tak swoją drogą, aż dam faworytę, czemu nie, trzeba wspierać takie mapy. No i co, zobaczymy, jak to tak naprawdę będzie wyglądało, czy to się jakoś odbije super na mapach, czy może będzie takie lenistwo twórców map, e, jak na przykład właśnie z D L S S-em, F S R-em i tak dalej, że wiecie, że po prostu twórcy nie optymalizują gier, bo mają te D L S S-y, F S R-y i tak dalej i mogą się troszeczkę rozleniwić. Jeżeli chodzi o filozofię, kurczę, nie mogę tego słowa wymówić, filozofię Valve, no to Valve akurat lubi, jeżeli są jakieś ograniczenia powiedzmy, bo to troszeczkę budzi kreatywność twórczą i jeżeli nie ma żadnych ograniczeń na przykład sprzętowych, miejscowych i tak dalej, no to według Valve po prostu, kurczę, to troszeczkę właśnie zabija kreatywność, bo człowiek może się rozleniwić. Trochę coś w tym jest, ale no kurczę, jednak mówimy tutaj o mapach workshopowych, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jezu, piękna jest ta mapa, naprawdę, przynajmniej na screenach. Oczywiście i tak nie będzie tak wyglądało, bo pewnie screeny są zrobione na ultra, a nie oszukujmy się, kto gra na ultra w Counter-Strike'a dwa, raczej nikt, chyba że ktoś tam, nie wiem, kupił sobie nowego kompa i chce przetestować, a tak to raczej wątpię, że ktoś, kto, nie wiem, tam powiedzmy competitive gra w Counter-Strike'a dwa, szczególnie, że no dużo rzeczy po prostu widoczność zabiera. No i na zakończenie jeszcze taka ciekawostka według mnie, ale powiedzmy, że wydaje mi się, że się nadaje po prostu do Counter-Strike dwa News nawet. Counter-Strike Source dostał ostatni update'a, który po prostu dał sześćdziesięcioczterobitowe wsparcie. Jakieś różne tutaj efekty graficzne, które weszły właśnie wraz z Half-Life'em dwa, Anniversary Update'em dwudziestoletnim. Borderless Window Mode'a to też jest me- mega spoko. Steam Networking, który polega na tym, że łatwiej założyć serwer. Chyba z tego co pamiętam, nawet bez otwartego, e, otwartych portów można normalnie sobie założyć serwer ze znajomymi. Mega spoko to jest. Fajnie było, jakby w ogóle to do Counter-Strike jeden sześć weszło, bo chyba nie weszło. A jakieś tutaj bugi, to też jest fajne, że S V Auto Bunny Hopping, czyli komenda serwerowa, która pozwala wam po prostu na auto bunny hopa, e, który jest po prostu prediktowany po stronie klienta, e, czyli jak na przykład macie wysoki ping, no to będzie was to mniej tykało na serwerach. No fajnie, że jest po prostu ta komenda dodana. No a poza tym można ją sobie odpalić po prostu bez pluginów na swoim serwerze, więc możesz sobie jakieś bunny hopy odpalić, surfy i tak dalej i to na pewno mega ułatwia. Ogólnie, jeżeli dobrze pamiętam, to surfy w Counter-Strike'u Source chyba są najbardziej popularne, jeżeli chodzi o te wszystkie source'owe gry. Wiem, że tam jeszcze jakiś projekt jest, który po prostu ma się typowo skupić chyba na surfach i na tych wszystkich fan modach, ale jeżeli chodzi o takie oficjalne gry valve'owskie, no to chyba Counter-Strike Source jest najpopularniejszy, jeżeli chodzi o te surfy, więc tym bardziej wydaje mi się, że to jest mega, mega spoko.
E, No i parę jeszcze innych zmian, które szczerze powiedziawszy mnie nie interesują, a widzicie na ekranie, więc jak chcecie sobie dokładnie przeczytać, no to oczywiście możecie sobie przeczytać, a jak nie, no to możecie sami sobie zobaczyć po prostu gdzieś tam poza odcinkiem, także to nie jest żaden problem, ale według mnie warto wspomnieć, warto sobie spróbować tego Counter-Strike'a Source'a, nawet jak nie próbowaliście kiedyś, żeby zobaczyć po prostu, jak to wyglądało e, kiedyś. Kurczę, no ja mam jakiś tam sentymencik do Counter-Strike'a Source'a, osobiście uważam, że z tych takich głównych części, no to to jest szczerze powiedziawszy najgorsza część, nie liczę jakiegoś tam Condition Zero, jakiegoś Counter-Strike Neon, Nexon Zombies i tak dalej, no bo no to są już dla mnie trochę bardziej spin-offy, bym powiedział. E, Kiedy ten update w ogóle wyszedł? On wyszedł osiemnastego, osiemnastego, gdzie mam osiemnastego? Czy skoczyła liczba graczy w Counter-Strike osiemnastego? No powiedziałbym nawet, że właśnie chyba odwrotnie, o dziwo. E, także tutaj jest taka tendencja, może nie spadkowa, ale chociaż w sumie ostatnio troszeczkę tak, ostatnio też podskoczyły te osoby, ale chyba jakiś youtuber nagrywał z Counter-Strike'a Source'a zagraniczny, z tego co pamiętam, także może też dlatego podskoczyło. Swoją drogą, ile było typo, pikowo osób w Counter-Strike'u Source? Tylko sto tysięcy, to bardzo mało w stosunku do Counter-Strike'a dwójki, którym no w piku było prawie dwa miliony osób, nie? Co prawda dwa lata temu, ale tak było, nie zmyślam.